Enduro. Kojarzy się nam z górami i szalonymi zjazdami na rowerze. Istne ukojenie dla skołatanej codziennymi trudami duszy. Czy tak jest w istocie? Czy enduro to tylko radość z jazdy? Jeżeli jesteśmy w bike parku, to można stwierdzić, że tak. Ale gdy infrastruktury brak i na szczyt wzniesienia trzeba zanieść się własnymi siłami, objawia się ciemna strona enduro. Długie, żmudne, męczące podchodzenie dla paru chwil radości z jazdy po stoku. Z radością też różnie bywa. Jest mocno zależna od umiejętności. Przy słabych skillsach stres, a nawet paniczny strach może zabić całą frajdę. Jednak jak już w to wsiąkniesz, nie ma dla ciebie ratunku. Nie będzie takich przeszkód, których nie pokonasz, żeby zaliczyć kolejną trasę.